Biblijne przepowiednie od lat fascynują mnóstwo osób, szczególnie te najbardziej tajemnicze, najbardziej mroczne i niezwykłe. Wśród nich nie można zapomnieć o tej dotyczącej końca tego świata. Ostatnie strony w Biblii w całości poświęcone są ostatnim chwilom Ziemi. Biblia ujawnia, że choć data końca świata nie będzie nikomu poza Bogiem znana, to jednak będą liczne znaki, które będą ten koniec zapowiadać. Mają być znaki na niebie i ziemi, jak kometa, która spadnie z nieba, trzęsąca się ziemia, nienawiść człowieka do człowieka czy brak jedzenia. I choć brzmi to naprawdę mrocznie, to jednak są to tylko słowa, a ta kobieta, jak twierdziła, miała to ujrzeć przed swoimi oczami. Ta staruszka jeszcze w swoich ostatnich dniach życia mówiła o niezwykłej wizji, w której zobaczyła, jak skończy się świat. I z jej słów wynika, że może się to stać naprawdę już niedługo. Chodzi o polską mistyczkę znaną jako Rozalia Celakówna. Kobieta urodziła się w Beskidach Makowskich na początku dwudziestego wieku. Jak wyznała Rozalia, już mając sześć lat zaczęła doświadczać tajemniczych wizji i odwiedzin bytów z zupełnie innych światów. Często widywała duchy, świętych, Matkę Jezusa, a nawet samego Jezusa Chrystusa. Co więcej, gdy miała siedem lat, Jezus do niej przemówił słowami: Moje dziecko, oddaj mi się cała, bądź moja. Świat ci nigdy szczęścia nie da. On nie zaspokoi twoich pragnień. Oddaj się mnie, a znajdziesz wszystko. Ja cię nigdy nie opuszczę. Z czasem w życiu Rozalii przyszedł naprawdę trudny czas. Zaczęła nie tylko widzieć i słyszeć drugi świat, ale też go doświadczać. Na swoim własnym ciele doświadczyła udręk grzechów innych ludzi. Jak twierdziła, przeżywała wtedy najgorszy czas, kiedy ciągle doznawała pokus i cały świat wydawał jej się obojętny. Co gorsza, choć często chodziła do spowiedzi, szukając pomocy u duchownych, ci często ją odrzucali i posądzali ją o problemy na polu psychicznym. Ona jednak była pewna, że z jej umysłem jest wszystko w porządku, a jej trudny okres spowodowany jest przez mistyczne doświadczenia. Jak wyznała, najgorsze było dla niej, gdy zaczęła słyszeć głos diabła, który namawiał ją, by spróbowała zakończyć swoje życie. To było bardzo ciężki okres dla Rozalii. Ten trudny czas skończył się jednak w jednej chwili prawdziwym apogeum, kiedy doświadczyła kolejnej wizji, tak przełomowej i mocnej, jak to tylko możliwe. Wtedy Rozalia zobaczyła niebo, ale i piekło. Ta wizja sprawiła też, że odkryła swoje prawdziwe powołanie. Zapragnęła pójść do zakonu. Niestety ciągle odmawiano jej przyjęcia z powodu braku miejsc. W tym czasie zatrudniła się w placówce medycznej w Krakowie, gdzie opiekowała się pacjentami jako pielęgniarka. Niestety ta praca była dla niej bardzo ciężka i patrzenie na tych wszystkich ludzi, którzy doświadczali wiele cierpienia, było dla niej kompletnie wykańczające.
Coraz częściej myślała więc o odejściu z tej pracy. Jednak usłyszała duchowy głos i już wiedziała, że musi zostać w tej pracy. Mistyczny głos powiedział jej te słowa: Moje drogie dziecko, ja chcę cię mieć w tej placówce. Tu jest twoje miejsce, dla ciebie nie ma innej drogi, tu masz pozostać. Tu jest miejsce dla ciebie z mojej woli, ci przeznaczone. I choć pozostała w pracy pielęgniarki, to marzyła o życiu zakonnym i wreszcie jej się to udało. W tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku Rozalia wstąpiła do klasztoru, jednak już od początku czuła, że nie jest to dla niej miejsce. Jej życie w zakonie było trudne. Szybko podupadła na zdrowiu, a co więcej inne siostry zakonne były dla niej naprawdę okrutne, tylko dlatego, że wcześniej pracowała w placówce medycznej, a nie przyszła do zakonu bezpośrednio z domu. Z tego względu szybko więc Rozalia zakon opuściła i wróciła do pracy jako pielęgniarka. Niestety tam też nie miała łatwo, bo choć była ceniona przez pacjentów i lekarzy, to wiele osób zazdrosnych o to, że jest tak szanowaną pielęgniarką, obrażało ją, a nawet stosowało wobec niej przemoc fizyczną. Rozalia twierdziła nawet, że została kiedyś zaatakowana przez kobietę, która podobno była opętana. Warto skupić się na ważnym aspekcie życia Rozalii, jaką był jej notatnik, który nakazał jej prowadzić pewien ksiądz. W notatniku wizjonerka zapisywała swoje wizje i opisywała objawienia, których doświadczyła. Jeden z zapisków był szczególny, bo dotyczył mrocznej wizji, której Rozalia była niewidzialnym świadkiem i razem z tajemniczym człowiekiem wszystko obserwowała. Działo się to w Krakowie. Rozalia razem z pewnym mężczyzną, którego uważała za świętego Józefa, obserwowała ludzi, którzy masowo uciekali, mając ze sobą walizki. W tym czasie niebo w Krakowie coraz silniej zakrywały dziwne, mroczne chmury, które nie wyglądały na naturalne. Wtedy tajemniczy mężczyzna wyznał Rozalii, że Polskę czeka taka rzeczywistość, a to wszystko za ich grzechy, głównie za grzech nieczystości i odbieranie innym życia. Rozalia zapytała wtedy mężczyznę o czas, kiedy to nadejdzie, na co on jej odpowiedział, że stanie się to niedługo. Wtedy wszystko się zmieniło. Czarne chmury zniknęły i wyszło słońce. Rozalia zobaczyła też ludzi, którzy gromadzili się wokół ogromnego posągu Jezusa, stojącego na placu w Krakowie. Ci ludzie składali kwiaty przy pomniku i gdy je złożyli, tajemniczy człowiek powiedział do Rozalii: Królestwo Boga przychodzi do Polski przez intronizację. To jednak nie była jedna wizja, jakiej doświadczyła kobieta, która dotyczyła Polski. W innej wizji Rozalia zobaczyła ogromną kulę ziemską i znowu rozmawiała z tajemniczym mężczyzną, który rzekł do niej te słowa: Moje dziecko, za grzechy, w tym nieczystość i odbieranie życia innym, popełniane przez ludzkość na całym świecie, ześle Pan Bóg straszną karę. Sprawiedliwość Boża nie może znieść dłużej tych występków. Ostoją się tylko te państwa, w których będzie Chrystus królował. Jeżeli chcecie ratować świat, trzeba przeprowadzić intronizację Najświętszego Serca Jezusa we wszystkich państwach i narodach na całym świecie. Tu i jedynie jest ratunek. Pamiętaj, by sprawa tak bardzo ważna nie była przeoczona i nie poszła w zapomnienie. Intronizacja w Polsce musi być przeprowadzona. Do końca życia Rozalia nie poznała tożsamości mężczyzny, którego początkowo brała za świętego Józefa, ale potem już wiedziała, że to nie on. Warto jednak wspomnieć, że kilka lat po wizji czarnych chmur nad Krakowem Rozalia zapytała tajemniczego mężczyznę, czy Polska na pewno musi zostać zniszczona. Wtedy usłyszała te oto słowa. Jeśli Polska podporządkuje się pod prawo Boże, pod prawo Jego miłości, nie zostanie zgładzona. Inaczej niestety nie ostoi się. I jeszcze na pocieszenie ujawnił przekonywująco. Oświadczam ci to jeszcze raz, że tylko te państwa nie znikną, które będą oddane sercu Jezusowemu przez intronizację, którego uznają swym królem i panem. Przyjdzie zniszczenie na świat i tylko państwa z intronizacją to przetrwają. Wtedy w jednej chwili stało się coś niesamowitego. Rozalia usłyszała w wizji wielki huk. Kula ziemska pękła. Z niej wnętrza wydostała się ogromna moc i wtedy wylało się coś jak lawa z wulkanu, niszcząc doszczętnie wszystkie państwa, które nie uznały Chrystusa. Widziałam zniszczone Niemcy i inne zachodnie państwa Europy. Z niepokojem uciekłam wprost do tajemniczej osoby. Pytam, czy to koniec tego świata, a ta ognista siła i lawa, czy to jest piekło? Wtedy otrzymała odpowiedź. To nie jest koniec tego świata ani piekło, tylko wielki konflikt, który ma dopełnić dzieła zniszczenia. Jednak ani ognista moc, ani lawa, ani konflikt nic nie zrobiły Polsce. Granice Polski były nienaruszone, Polska ocalała. Tajemniczy mężczyzna powiedział Rozalii, państwa oddane pod panowanie Chrystusa i Jego boskiemu sercu dojdą do szczytu potęgi i będzie już jedna owczarnia i jeden pasterz. Po tych słowach wszystko znikło. Po Komunii Świętej na następny dzień pytałam Pana Jezusa, co to ma znaczyć. Otrzymałam pouczenie. Tak się stanie, jeżeli ludzkość nie zwróci się do Boga. Nie trzeba zaniedbywać sprawy przyspieszenia chwili intronizacji w Polsce. Warto wspomnieć, że intronizacja Polski odbyła się już trzy razy. Ostatnia miała miejsce w dwa tysiące szesnastym roku w Krakowie Łagiewnikach z udziałem niektórych przedstawicieli polskiej polityki.
Ostatnie wiadomości zostawione przez ludzi, którzy zniknęli bez śladu. Link do filmiku na ten temat w opisie.